Jebany tutaj.
I po czwartym etapie, gdzie y, przez prawie dziesięć miesięcy uczyłam się
To ja dziś taki
Kurwa.
podtrzymania wagi, dzisiaj jestem pewna, że ta waga zostanie ze mną na
bolec miałam, kotku, i wywaliłam to. Tyle czasu wisiał.
Panie, nie, nie ten.
zawsze.
Boli taki pręcik.
Zmieniła pani nasz styl żywieniowy, zmieniła pani absolutnie swój styl życia, bo na tym też polega.
Zdecydowanie tak. Tak, tak, tak. Wprowadziłam nową kulturę odżywiania, jaką proponuje program Przemian i dzięki temu zyskałam nowe życie.
No właśnie, bo to życie z tymi pięćdziesięcioma kilogramami
Ona, ona się w tym ma, ty.
Było bardzo trudne, było bardzo trudne.
Tak.
Co sprawiało największy problem?
Podstawowe czynności. Ciężko mi było wchodzić po schodach.
Momentalnie się zaczyna kot tarzać.
Ogólne chodzenie wymagało ode mnie
Jeszcze za małą ilość chyba dałam.
Ona wylizuje to.
bardzo dużo wysiłku i byłam jakby wiecznie zmęczona.
Tak, zjada. No.
I w pewnym momencie stwierdziłam, że w wieku trzydziestu dwóch lat, jeżeli czegoś nie
O, o, o.
I tak ośmiela kota, nie?
zmienię, coś nie zrobię czegoś dla siebie, to, um,
Że robi się taki, wiesz, spokojniejszy.
Ale na nią tylko, a na niego nie.
to już nie na tą otyłość.
Bo za mało zeżar.
Natomiast program Przemian otworzył mi drzwi do, do pożegnania tej otyłości.
No to zaraz zasypnę jeszcze.
A jaki był ten moment, w którym pani postanowiła, że to już?
Chcesz?
No bo to wiadomo, w tej wadze była pani przez jakiś czas, no ale musiał nastąpić
Chcesz trochę? Chcesz?
Większość życia.
Lakieru więcej gdzie jest.
magiczny moment, w którym mówię sobie, okej, zabieram się za siebie, dość.
To już była, można powiedzieć, desperacja w moim przypadku, bo miałam ponad sto dziesięć kilo przy nie, nie, niewielkim wzroście, sześćdziesiąt.
O, Rudy, chodź. Chodź, Rudy, chodź, zobacz. Chodź, waleriankę sypiemy, zobacz. Zobacz, Rudy. A ty się nie ruszaj, Przemo, bo Rudy to w ogóle jest przerażony wszystkim.
I te poczucie fatalnej kondycji i ta ograniczona ruchomość spowodowała, że stwierdziłam, że nie mogę tak dalej żyć, że muszę coś zrobić, muszę coś zmienić i raz na zawsze muszę podjąć wyzwanie, żeby poradzić sobie z otyłością.
To Delicjusz, ja na niego mówię. Dostał imię nowe. Wreszcie Delicjusz. No to taki Delicjusz. No, nawet nie wie, że ty jesteś idiota. O Jezu, coś mnie brzuch boli. Mm.
Ten pierwszy moment był chyba najtrudniejszy. Pierwsze pięć kilo.
Zdecydowanie. Zdecydowanie myślę, że tak, te pierwsze dwa miesiące, o ile były najbardziej ekscytujące i najbardziej, no to na, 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 jednak najtrudniejsze też.
Rudy tak.
Tak, tak, zgadza się.
Tutaj Rudy był.
Waleriana z apteki, ta?
Mhm.
Czy po prostu brakowało słodyczy, tych, tych
Ale to w torebkach?
Kupujesz pewnie, zamawiasz na w
przyjemności
Nie, ponieważ zupki są tak ułożone i tak dostosowane do naszego trybu życia, ja sama mogłam dostosować, na co mam ochotę, na, kiedy co, jak gotuję, że nie stanowiło to dla mnie żadnego problemu.
aptece. Nie w torebkach, w jednej torebce. W torebkach zapłacisz kurwa dwa razy drożej albo trzy.
Na początku oczywiście może gdzieś tam brakowało, ale później gdzieś organizm się na tyle przyzwyczaił do, do tego zdrowego trybu życia, że na dzień dzisiejszy w ogóle nie mam potrzeby podjadania.
Pani Moniko, co takiego jest cudownego w zupach?
Odżywiają, nawadniają, odciążają organizm, poprawiają pracę układu pokarmowego. Bardzo